Mija już 50 lat od chwili, kiedy w małej miejscowości Chcynno koło Nasielska, koło Warszawy, nad Warszawą miały miejsce wydarzenia, które wpłynęły na los nie tylko rodziny Domała, ale również na los wszystkich tych, którzy są zorientowani w tematyce UFO, w tematyce paranormalnej. I teraz właśnie tutaj kończymy tę historię w Wielkiej Brytanii. To trochę paradoks, ale niestety tak się wydarzyło, że Andrzeja nie ma już z nami. Natomiast my tutaj kończymy tę jego historię, przypominając po 50 latach, co tam się wydarzyło i podkreślając wagę tych wydarzeń, ponieważ historia Andrzeja moim zdaniem jest jedną z najbardziej wiarygodnych i niezwykłych historii, które wydarzyły się w tej tematyce. Dlatego uważam, że jest to czymś bardzo dobrym, że będziemy w ten sposób podkreślać i dziękować jemu i jego rodzinie za to, że znalazła odwagę, aby wesprzeć Andrzeja w tej sytuacji, w której się znalazł.
Gdyby była taka możliwość, żeby zamknąć się w jakiejś kapsule, zamknąłbym się na pewno wtedy, gdybym wiedział, że ma nastąpić to, co nastąpiło. Najchętniej bym ich nie widział. Chciałbym, żeby się mógł cofnąć czas i chciałbym, żeby to nigdy się nie wydarzyło, to co się wydarzyło, co się za mną wlecze do dziś dnia. Nie życzę 10% przeżyć tego, co ja przeżyłem z powodu właśnie wydarzeń z dnia 13 sierpnia 1968 roku.
Andrzej urodził się w 51 roku, to ja miałem już 7 lat. On był jako piąte dziecko, czyli było w domu biednie, ubogo było, bo mama miała 7 klas przedwojennych, a ojciec był analfabetą, <laughs> można powiedzieć. Andrzej się urodził, to był od razu coś tam było z nim nie tak, bo miał robione, chory był po prostu, zachorował w pewnym momencie, miał robione tam punkcję, czyli gdzieś tam coś w głowie mu tam coś robili, ale wyszło wszystko dobrze.
Jego psy poturbowały jako małe dziecko i on miał wstrząśnienie mózgu i miał zapalenie opon mózgowych.
Zdolny był niesłychanie, bodajże najzdolniejszy z naszej całej rodziny. A mieszkanie mieliśmy takie jak to, co pan widzi. Podzielone na pół. Pół było kuchni, pół pokoju. Z taką wielką rodziną, 7 dzieci, ojciec i matka. A on mimo wszystko uczył się dobrze.
Był szczery, był bardzo szczery i był i taki usłużny pod każdym względem.
Jeżeli chodzi o jego charakter, taki jako człowieka, to był tak. Tak jak powiedziałem, zdolny był, ładnie śpiewał, na gitarze grał, ładnie opowiadał, był szczery, ale to był aż za szczery, bo jak przeważnie u niego co lekko przyszło, to i lekko poszło.
Piwa nie pił, wódki nie pił, papierosy palił.
W dorosłym wieku nie pamiętam, żeby on był jakimś tam pijakiem czy czymś. Nie, nie, ani nie pił, ani nie pił. Palić to palił dużo, bo on poszedł tam na grzyby. Tam się chodziło i my też tam chodziliśmy, bo to najbliższy las jest. I tamtędy się chodziło, to ulicą Leśno się chodziło przeważnie, albo rowerkiem się jechało, tam dalej już nie było drogi, tylko była taka miedza, jak to mówią, czyli granica między polami. I tam się przyjeżdżało, czy przechodziło i do tego lasu. I tam się prawdopodobnie to wydarzyło. Gdzieś na tej dróżce, czy już przy lesie, bo przy lesie znowu była już droga.
Od dziecka chodził na grzyby i to UFO właśnie spotkał w lesie. Tam, gdzie te grzyby zawsze zbierał od dziecka.
Kiedyś była taka gazeta Trybuna Ludu. Otóż ja po tym wydarzeniu w kilka dni potem napisałem do redaktora naczelnego tejże gazety, opisując mu poszczególne te wydarzenia, jednak w odpowiedzi dostałem list, z którego wynikałem, że mi się leczył raczej u czubków. Więc dałem sobie spokój.
Jedynymi badaczami, przynajmniej mi znanymi, być może ktoś jeszcze w latach 80. i 90. istniał, natomiast dwoma badaczami, którzy podjęli się tego tematu, historii Andrzeja Domały, to był pan świętej pamięci nieodżałowany badacz UFO Kazimierz Bzowski z Warszawy. Fantastyczny badacz i człowiek, który wniósł bardzo wiele do tego tematu i przede wszystkim podniósł historię Andrzeja Domały i wsparł go w tej swojej historii.
Skontaktowałem się z panem Bzowskim, który mi ten temat wyjaśnił i gdyby nie on, to ja do dzisiaj bym nie wiedział, co tak naprawdę wtedy mi się przytrafiło, przydarzyło i wtedy dopiero zrozumiałem, kim jestem. Tylko do dziś nie wiem, dlaczego tak się stało, dlaczego wybrano właśnie mnie.
Natomiast drugim badaczem, który już od strony jeszcze bardziej profesjonalnej i jakby swojej prywatnej wsparł historię kosmicznej układanki uprowadzenia na planetę Nea, jest doktor Jan Pająk z Nowej Zelandii, który wyemigrował w 1982 roku do Nowej Zelandii, który już od strony teorii, które on sformułował, teorii magnokraftu oraz teorii konceptu dipolarnej grawitacji, próbował tę historię wytłumaczyć na kanwie swoich własnych przemyśleń, na kanwie swoich własnych wartości dowodowych, które ujawniał od lat 80. i 90. w swoich monografiach. I to są te dwie osoby, które wsparły Andrzeja, które sprawiły, że ta historia zaczęła tętnić swoim życiem.
Na dodatek jeden w zasadzie to był Polak, Domała. On wizytował jedną z planet ufonautów i się okazało, że na ich planetach oni mają, jak oni to nazywają, bioroboty. Byli to ludzie, tyle, że oni byli jakby genetycznie podrasowani, byli silniejsi niż ludzie na Ziemi, bardziej lepiej zbudowani i poza tym mieli bardzo pokojowe, powiedziałbym, usposobienie. I te bioroboty w zasadzie na tej planecie ufonautów wykonywały wszelkie prace. Miejscowi ludzie po prostu, ci ufonauci, zajmowali się wyłącznie przyjemnościami, a wszystkie prace, wszystko co nieprzyjemne było wykonywane tam przez bioroboty.
Rysował mi jakieś trójkąty, że w trójkącie jeszcze było koło, takie na zewnątrz trójkąta koło i wewnątrz trójkąta koło. On to nazywał jakimś uprzyrządowaniem tych osób, które na tym statku bywały, że oni z tego korzystają. Rysował, podpisywał, tłumaczył z tym, że ja nie mam tych rzeczy, bo on przynosił, potem przychodził i to zabierał, bo chciał każdemu to pokazać. Opowiadał, w jakich ubraniach przychodzili do niego, w jakichś srebrzystych, takich metalicznych, szeleszczących. Opowiadał, że mieli takie niekształtne głowy i inne niż my mamy. No i oczy też takie jakieś raczej do zwierzęcia podobne. Dużo osób spotykał na tym statku UFO i że go tam badali, rozbierali, że mu tam wszczepili jakiś implant w głowę, w tył głowy. Jakieś na nadgarstkach też miał jakieś ślady, o których opowiadał, że to oni musieli mu wszczepić jakieś implanty. Zawsze mówił, że wszystko goi mu się jak na psie, ale to się nie goi. To, co oni mu tam wstrzyknęli na nadgarstkach.
Oni są wierceni jakimiś przykrymi narzędziami chirurgicznymi, wręcz torturowani. Czasami wbijają im długie igły w kąt oka. Są gwałceni, szczególnie nasze ziemskie kobiety są bardzo często gwałcone na wehikule UFO. Również słyszałem o mężczyznach, nasi ziemscy mężczyźni na wehikule UFO albo są pobudzani, żeby gwałcić nasze ziemskie kobiety, albo też nawet słyszałem o przypadkach, że ufonautki miały z nimi, powiedziałbym, bliskie spotkania więcej niż trzeciego stopnia.
Nie wiem, czy on wyczuwał niebezpieczeństwo, ale wolał się z nim tak nie spotykać, bo on czuł jakiś lęk, bo są inni. W ogóle do normalnych ludzi niepodobni. A na statku to on się bał. Zawsze się ich bał. No i kobiety też opowiadał, że go tam rozpieszczały. <laughs> To dziwne, ale jemu tak się wydawało, on tak to odbierał. No wydało mu się, że za dużo się koło niego kręcą, że za wiele, na wiele sobie pozwalają.
Tamte kobiety też tak poubierane były w szeleszczące, srebrzyste ubrania.
Oni są w stanie przebywać w czasie i przestrzeni podobnie jak Orianie. Oni podobnie, ale nie potrafią zwijać światła i łamać czasoprzestrzeni. Tylko oni poprzez tunele czarnych dziur przybywają na Ziemię i to oni są głównymi naszymi okupantami i to oni na nas swoich biorobotów i szaraków nasyłają i to oni czynią zło na Ziemi i to my ich przeklinamy w imię tych, i to my tych przeklinamy w imię tych.
Tak, opowiadał i o tym we Wrocławiu, i z jakimiś gośćmi z Niemiec też opowiadał, że się z nimi spotkał, że obiecywali mu wiele, on wszystko chciał, ale najlepiej jakby coś z tego miał, a jak on musiał pojechać w dane miejsce za własne pieniądze i za własne pieniądze wrócić, a dzieci w domu nie miały nieraz czegoś, no to nie miał chęci im opowiadać.
Na kanwie informacji i przeżyć Andrzeja Domały powstała książka niemieckich badaczy Mgły Awalonu. Niestety Andrzej po raz kolejny przekonał się, że on z tej wiedzy, którą przekazał, nie zobaczył <laughs> ani centa, a również został wykorzystany niejako właśnie do promocji innych ludzi i innej książki.
Tak, i później przyjechał pan z redakcji od pana Urbana, z tej gazety Nie. I dopiero ten pan porozmawiał z nim poważnie, nie pamiętam jak się nazywał, porozmawiał z nim poważnie, no i z własnej kieszeni prawdopodobnie mu wyłożył pieniądze, za które potem pan Urban mu zwrócił. Bardzo tego pana Urbana chwalił.
W nie ten artykuł z gazety, od tego dziennikarza Urbana, to jest trochę tam, no, być może upiększony, bo po prostu jest tak zrobiony do czytania. Ale ja bardziej wierzę w to, co on, bo jest opisane, że on to wszystko odkręcił potem. Ze względu na to, że wszyscy skorzystali na jego opowiadaniu, a on z tego miał nic. Pojechał nawet do Wrocławia, na dworcu spał. Na zaproszenie jakieś podobno tam pojechał. Pojechał na zaproszenie i na dworcu spał. A wywiady cały czas były. Jak nie ta gazeta, to ta gazeta, jak nie te radio, to ta telewizja i wszyscy. No, widać się zdjęcie. I on się zdenerwował, bo nawet chyba, nie wiem, tak tam się wykolegował z kasą, że nie miał za co wrócić, na gapę wrócił.
No i zdenerwował się i odkręcił wszystko.
Skąd ja mogłem wiedzieć w 1968 roku o istnieniu czegoś takiego jak jakieś tam konstelacje i tak dalej, takie wiadomości astronomiczne, podczas gdy w tamtych latach w ogóle nikt na świecie, zaznaczam, nikt na świecie nie miał pojęcia o istnieniu wolarza. Nie robiono jeszcze tak daleko w kosmos takich badań, nie miano na to przyrządów. Potwierdzono to, a gdy się dowiedziano, że jednak miałem rację, więc to był dla nich swego rodzaju szok, więc wolano nabrać wody w usta, że okazało się, że 17-letni chłopak <laughs> bez wiedzy, bez nauki, bez wykształcenia, z małego podwarszawskiego sześciotysięcznego wówczas miasteczka Nasielsk, w którym to miasteczku nikt nie słyszał słowa UFO w tamtych latach i właśnie stamtąd właśnie wychodzi taka forma wiadomości, jak gdyby sensacji.
Troszkę szkoda, że ten główny nurt tych polskich badaczy UFO w latach 90. nie podjęli tego tematu i zignorowali ten temat, głównie eksploatując historię uprowadzenia Jana Wolskiego z Emilcina, którą przedstawiano jako, słusznie zresztą, jako bardzo ważną historię w tym temacie, bo jest to bardzo ważna historia, ale historia Andrzeja Domały przerasta tę historię o rząd naprawdę kilku wielkości. Szkoda, że polscy badacze i wszyscy ci, którzy mieli wpływ na zjawisko, na wytłumaczenie czy próbę wytłumaczenia tego zjawiska, polskie instytuty, czy instytucje, czy grupy związane z badaniem tego zjawiska, nie zajęły się historią Andrzeja Domały i nie eksploatowały jej w latach 90. czy już w latach 2000.
Prawdopodobnie nie należało tego, znaczy należało to w tajemnicy mieć, jaka jest całkowita prawda, bo pan może tam z kimś rozmawiał, nie wiem, że trzeba było to zachować w tajemnicy, nie opowiadać. Jakiś warunek miał postawiony, ale nie wiem dokładnie. No tak, ale on do mnie mówił, że skłamał ich. Skłamałem, żeby myśleli, że ja to zmyśliłem. On mówi, na złość im to zrobił. Ale że to była prawda z tym ufem. Na 100% to jest prawda, to co powiedział, to jest święta prawda, ale później wolał się wycofywać, bo tylko mu zawracali głowę.
Ponieważ Ameryka oraz jej, można powiedzieć, hollywoodzka moc i to, Ta hollywoodzkość oraz atmosfera wytworzona wokół tego tematu stworzyła atmosferę na całym świecie, jakoby to właśnie Amerykanie czy w Ameryce wydarzyły się najbardziej emocjonujące oraz najbardziej niezwykłe wydarzenia dotyczące tego tematu. Tymczasem właśnie to w Polsce, w Chcynie, w małej wsi koło Nasielska wydarzyły się wydarzenia, które stały się jednymi z najbardziej niezwykłych i najbardziej szerokich oraz niosących niezwykły ładunek wiedzy oraz emocjonalny badań związanych z UFO, jakiekolwiek wystąpiły na świecie. Pojawiły się informacje nie tylko od samego Andrzeja, ale z różnych kierunków telewizyjnych, że historią Andrzeja zainteresował się nawet sam słynny reżyser Steven Spielberg, który nakręcił takie słynne filmy jak E.T. czy nieco bardziej poważny Bliskie spotkania trzeciego stopnia. I podobno miało już dojść do właśnie jakichś działań w tym kierunku, które miały pokazać adaptację życia Andrzeja Domały. No niestety szkoda, nie doszło do tego. Niedobrze się stało i wielka szkoda, że świat nie zobaczył historii Andrzeja Domały przedstawionej przez jednego z najlepszych reżyserów, najlepszych twórców właśnie tego typu kina.
Bardzo chwalił tego pana Bzowskiego. I jeszcze drugie to nazwisko to Pająk, pan Pająk też chwalił. Bardzo długo chorował, miał chemię, cierpiał, a pieniędzy nie miał i pracować nie był w stanie. Nie był zdolny do pracy, ale rodzinie starał się pomóc, a ja się rewanżowałam.
Prawdopodobnie na rak prostaty przerzucił mu się na kości miednicowe. Ja byłem w dzień jego śmierci u niego, nawet go z podłogi podnosiłem, na łóżko go kładłem. Ale nie wiedziałem, że on umiera. Niektórzy to myśleli pewnie, że on udaje, a on nie mógł się podnieść, bo już mu kości rak zaatakował.
Astronomowie potwierdzili informacje Andrzeja, które zawarł w swojej książce, swojej kosmicznej układance, dotyczące konstelacji Wolarza, do której został uprowadzony na planetę Nea. Potwierdzili również istnienie międzyplanetarnej szczeliny, której to istnienie postulował Andrzej. Natomiast najbardziej cenną informacją właśnie jest to, że naukowcy, astronomowie potwierdzili istnienie informacji, które postulował Andrzej, a które mu zostały przekazane na właśnie planecie Nea. Filmowy charakter przeżyć Andrzeja Domały Niesie w sobie nadzieję, że ktoś kiedyś stwierdzi, że warto tę historię podnieść, że warto tę historię zaadaptować, nawet jeśli byłby to tylko i wyłącznie program dokumentalny czy paradokumentalny, byłoby warto, aby przyszłe pokolenia dowiedziały się o tym, że historia Andrzeja Domały to historia numer 1 na świecie.
Ja nie szukałem nigdy sensacji, raczej byłem odwrotnie, chciałem ukryć się gdzieś jak w skorupce, jak żółw, schować się przed światem. Nie szukałem sensacji ani rozgłosu, tylko po prostu chciałem poznać prawdę, co mi się wydarzyło. I w miarę jak się idzie dalej w las, tym więcej drzew, a więc tak samo i tu. Im bardziej szukałem, tym coraz bardziej się więcej dowiadywałem, coraz bardziej mnie to wciągało. Także z laika stałem się, można powiedzieć, w tej chwili doświadczonym badaczem. Nie UFO. Dla mnie UFO to nie istnieje takie słowo, bo UFO to jest niezidentyfikowany pojazd latający. Według mnie to nie UFO, powinno być tylko znane pojazdy latające.